Wiosna to okres w rolnictwie wyjątkowy z wielu powodów. Jednym z nich jest rozpoczęcie zabiegów ochronnych. Bez względu na to, czy planujecie opryski wiosną czy jesienią, przygotowaliśmy dla Was listę sześciu rzeczy, o których musicie pamiętać. Rynek środków ochrony roślin jest wyjątkowo szeroki. Niestety mimo to w obrocie pojawiają się substancje nielegalne. Jeśli stosujecie dany preparat po raz pierwszy, koniecznie sprawdźcie, czy znajduje się on w rejestrze środków ochrony roślin dopuszczonych do obrotu przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Więcej o skutkach stosowania preparatów nielegalnych piszemy na naszym blogu. Link znajdziecie w opisie. Niby każdy wie, ale powtórzmy jeszcze raz. Koniecznie należy pilnować terminu przydatności preparatu. Nie ma co liczyć na wysoką skuteczność, jeśli termin ważności środka minął w ubiegłym roku. Lub jeszcze dalej. Lista potencjalnych zagrożeń płynących ze stosowania przeterminowanych substancji jest znacznie dłuższa. Na trzeciej pozycji umieściliśmy opryskiwacz, a w zasadzie jego stan. Niesprawna maszyna może być równie nieskuteczna, co nieprzygotowany operator, a to w konsekwencji oznacza kolejne straty. Straty finansowe poniesione przez niedokładny oprysk czy uprawy popalone przez nieumiejętne przygotowanie cieczy roboczej to skutki działania osób, które nie są odpowiednio przygotowane do pracy. W tym przypadku zarówno wiedza, jak i doświadczenie mają ogromne znaczenie. Dlatego dbając o opłacalność własnych upraw, trzeba pilnować, aby zabieg wykonywały osoby odpowiedzialne i przeszkolone. Stosując środki ochrony roślin, należy bezwzględnie przestrzegać wszelkich informacji zawartych na etykiecie danego preparatu. Niestety nie wszyscy o tym pamiętają. Błędy na tym polu są niejednokrotnie dramatyczne w skutkach. Niezwalczone chwasty, szalejące po uprawach szkodniki oraz nadmierna wrażliwość na choroby grzybowe. Czyli jednym słowem straty. Na koniec jedna z rzeczy najważniejszych, czyli ustalenie fazy rozwojowej uprawy, którą zamierzacie chronić. Zbyt wczesny lub zbyt późny oprysk może być co najmniej nieskuteczny, a to ponownie oznacza mniejszy plon i możliwe problemy z opłacalnością produkcji, czyli straty. Jeśli uważacie, że na naszej liście powinny znaleźć się inne, równie ważne kwestie, koniecznie dajcie znać w komentarzach.